Okej, witajcie ludzie w kolejnym odcinku z Henry Stickmin Collection. Wiem, że od jakiegoś czasu nie nagrywam, no ale trudno. Tym ra- jeśli tym razem nie będzie ciszej nagranie, w sensie mm, z gry, to ja już nie wiem. Anyway. I tak, ciągle trzydzieści faili, nic nie robiłem poza kamerą. No nic, naprawdę, patrzcie, zero na sześćdziesiąt, jak mi nie wierzycie. Zresztą, zacznijmy po prostu.
Ah, hello, Henry. Welcome to the wall. Some of the most cunning and notorious criminals are kept here, and now we have the infamous Henry Stickmin. You're going to be here for a long time. Grigori, take him.
Nie, nie zdążyłem.
You wait here until cell found.
A, tutaj mogę. Jaki sens to miało? Nie wiem, ale... E. E.
Thanks.
And I'm like, look at how much I care.
Ooo.
I don't care. I ended up buffing up my guys and doing like seventy damage.
Już wiem.
<laughs> That's funny.
Ciekawe.
Doo-doo-doo.
Oh yeah, last night I kept.
Nie rozumiem, czemu to jest failem? Czemu to jest failem? Ja nie wiem.
Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
No tak, zapomniałem. To nie są Mario i Luigi, oni nie umieją tego robić poprawnie.
Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
Hey, buddy.
Mm.
Oh yeah, last night I kept.
Lol? To zadziałało?
Hmm. If we can get you up there, you could get in and open this door.
O, nie, to, to, to musi zadziałać.
Widzicie, mówiłem. Nie tak jak myślałem, ale zdziałało.
Oh yeah, let's go.
Quick, in here.
Oh yeah, that's awesome.
Zapantusta! Hold it right there, inmates.
Nie. E. E. Pomyślmy. Zaraz co?
So, you say all inmate is out of cell.
Co? Jak?
Yeah, some idiot must have opened all the
Hey, I just grabbed these. Maybe they'll come in handy.
Were you waiting for someone, or I thought you press.
To było za pierwszym razem, po prostu wziąłem. Nie mogę, ludzie.
We'll regroup with that. There is convict here. Get down on ground.
Oh, I don't like this. Henry! Help!
Back to your cell, inmate. Boing. What, you think that will upset me? Oh, very mature.
O!
Thanks, I guess. Now let's get out of here.
Well, if it isn't Henry. There has not been an incident here in fifty years, and the day you show up, this happens. You are going to regret everything.
<laughs> Czemu ta gra jest taka świetna? Ja się pytam, czemu ona jest taka świetna? Okej. Jedna na, aż na pięć zakończeń, to chyba najwięcej było. Mm, tak myślę. Hm, nieważne, nieważne. E, tak czy siak. Czyli patrząc... No dobra, spróbujmy...
Is Grigori. Yeah, you know new one, Henry. He's dead.
He's dead.
Yes. Put him with others. Okay.
<laughs>
All right, let's go. Have a good time.
Tak na kopa. Zaraz. To, to, to nie był fail? Dobra, po prostu. Henry. Bardzo ciekawe.
Come on now, brothers! My life for us!
Bardzo ciekawe. Podejrzewam, że powinienem kojarzyć tą grę, ale jej nie kojarzę, przykro mi.
Właśnie myślałem, że, tak się, że coś takiego się stanie. Jej. Mm. Zaraz. Ej, ta... E, e.
Yeah? Oh, Henry! Oh, how's it going? Uh-huh. Yeah. Oh. Uh-huh. Oh, I see. Huh. Yeah, I'm, uh, I'm flying right now, actually. Where, uh, where are you? Hmm, the wall. Yeah, I think I've heard of that place. Yeah, I'm, uh, I'm on a mission, but, uh, I should have some time to swing by.
Hehe. <laughs> To... To musiało być po prostu.
Hey, so, uh, I'm getting pretty close.
Godzina później, no nie no.
Yeah, just, uh, try to get outside and I'll, I'll, uh, you know.
E. Sorry, za bardzo klikałem prawym przyciskiem i przez przypadek włączyłem ustawienia.
Hey.
Zaraz, Henry, od kiedy ty masz taką moc? <laughs> Wasted. Ale od kiedy ty, Henry, masz takie moce? To musi być jakiś easter egg. Ludzie, nie? To, to... Tutaj są. Zobaczmy. Jej. <laughs> Uuu. Dobra, będę musiał to zrobić. Po prostu będę musiał. Dobra, zobaczmy dalej. <laughs> Waldorf. No i trzy sekretne achievementy, nie? No to mówię. Nawalam w to oboma przyciskami myszy naraz. Może jeszcze scrollem spróbuję. Nie, dobra, nic nie działa. No to chyba nie. I no to zostało tylko...
Where you going?
Jej.
What?
What?
Hey, so, uh, I see the wall. Oh, you're outside? Nice. I think I see you. Yeah, there's a guard in the way. I got this. Yeah, it'll, it'll be just like the old times. Yeah.
Przepraszam.
I got the perfect plan. This is the greatest plan.
To jest plan. A ja, no to jest... <laughs>
Got him.
O.
Wait. Ooh.
Co to w ogóle jest?
Hey, there you go. Hey, I'm seeing a helipad up here. Could be a pretty good place to get picked up. Uh, once I get close, though, they'll, uh, they'll probably raise the alarm. Oh, yeah, they see me. I'm coming in, get ready.
No ten ma miotacz rakiet, lepiej na niego.
Oh, get 'em!
Oj. <laughs> Dobrze, Charles. Drugie napięcie, ja wiem, gdzie jest trzecie chyba, bo patrzcie. Eee, nie tu. Chociaż w sumie tutaj, patrzcie, rozwida się też. Tu. O to mi chodziło właśnie.
Yes, hello. Henry? Where are you? Oh, in the complex. Called the wall? Oh, yeah, yes, of course, sir. We'll, uh, we'll be right there. Uh, sit tight. Uh, I'll, I'll let you know when we're close.
Mm. Znowu, godzinę później, najlepiej. Nie, no, ta gra jest po prostu świetna.
Where, where exactly are you? Cafeteria? Hmm, okay, got the map here. Uh, yes, there you are. All right. How do you want to do this?
To też Henry'ego walnie na stówę, więc spróbujmy to coś, czymkolwiek to jest. M.
Ah, come on, Henry, we have to go.
M.
Get to the airship.
M.
Ah, you can use this to get there.
M. M. Tak. Hmm. Mm. <laughs> Mhm. Hmm. Tak, bardzo. Mm. E, nieprawda, nieprawda, kłamiesz. Prawda. No tak, tak. Warto zapamiętać. O, shoot. Czekajcie. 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 Ja, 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 ja muszę to zrobić jeszcze raz.
Eee, ten. Dobra, nieważne, to jest zbyt skomplikowane dla mnie. Po prostu zróbmy to zakończenie i... Press the sun in the sneaky ending. Oj. Oj. E. No to trzeba by było zapamiętać. Przede wszystkim patrzeć na to, że tu jest pięć zakończeń.
That was a close one, Henry. But I'm not going to pull you up.
Za, e, mm.
See, without you, I become the leader of the Toppat clan again.
Mm.
I just wanted to look you in the eyes as I took it all back.
Ty śmieciu.
Goodbye.
Oż ty śmieciu jeden. Dobra, mamy trzecie zakończenie. Trze trzecie? E, trzecie? Trzecie. Chyba tak. Tak, tak, trzecie zakończenie na stówę. Trzecie. Miałem rację, dobra. E, czego jeszcze nie zrobiłem?
Ahoy! Uh.
<laughs> Ludzie, to było piękne. Dobra, e, nieważne. Mm. <laughs> E, zaraz, nie. Nie, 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 nie. Ale w sumie tak, to, to będzie czwarte zakończenie, a tam będzie piąte, już wiem, już wszystko wiem. Chyba.
So at this point, he has only like ten health left. And he plays, the gates are open. <laughs> And I'm like, look at how much I care. I don't care. I ended up buffing up my guys and doing... Was that the convict? Uh, yeah, I think so. What are we supposed to do when someone tries to escape again? Uh, I think shoot him. Ah, yes, that sounds right.
<laughs>
I ended up buffing up my guys and doing...
Mm. Mm. Przepraszam bardzo, co? Em. Mm. Dobra, już wiem, do czego to nawiązanie.
I ended up buffing up my
E, myślałem, że mogę tu wybrać coś.
guys and doing like seventy damage.
E.
I ended up buffing up my guys and...
Z kamieniem.
Oh, come on. Are you serious? That was totally you. You what? Don't you accuse me. Come on, just admit it. It wasn't me.
Najlepiej. Nie, tego gościa już mam, dobra.
Hmm.
No proszę, nie widzieliśmy tego czegoś od, od Super Mario Bros. dwa. No w sumie jeszcze w Super Mario Makerze dwójce jest, ale no kogo to obchodzi? Uuu. Em, to nie ma sensu. To nie ma sensu. To nie ma sensu, ale to nie ma sensu najmniej. Oj, e, Henry. Henry. Zaraz, czy to naprawdę zdziałało? E, tak myślałem. Hen Henry... Nie, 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 nie. Jemu to się nie uda.
Uh, oh.
Mówiłem. E Ja myślałem, że zleci po prostu, a to... Ludzie, no. Henry, co ty robisz? Ale że jak to? Co to za Solid Snake?
Huh? Just a box.
<laughs> A, ludzie. Kojarzymy już tego gościa.
Oj. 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 Niezły suchar. Oczywiście, że rakietą. Co tu się może nie udać? Och. Och. Już wiem. To nie ma prawa nie zadziałać. No tak. Tak jak mówiłem. To nie ma prawa nie zadziałać. Widzicie, mówiłem.
Someone just leave? I think it was Smith. Oh, yeah. Probably off to see his family. Yeah.
cztery na pięć. No a ja myślę, że wiem, gdzie jest to stanie. No bo patrzcie, tu jest tylko jeden. I tym, co nie zadziałało, było to, więc... Uuu!
Oh, no, no.
O nie, kolejny quick time. E! Jak tylko się pokazała ta scena, to, jakby, to, to właśnie myślałem, że to się stanie. Zaraz.
Warum ist die Pferd zu klein? Was? Nein, Bauch!
Eee.
Wo ist er?
<laughs>
Uh, sir, I got a message.
Yes, go ahead.
Yeah, it looks like uh, Henry Stickman, Stick Stickmin. Yeah, Henry Stickmin has escaped. Still there?
Attention! We have an escaped convict. He was last seen heading towards the surface. Do not make me do this myself.
<laughs> Ciekawe. To ma najwięcej sensu. Oj. Nie. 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 Dlaczego? <laughs> Jej. Thanks a lot. Nie no, ludzie, te suchary są. Uda ci się, Henry. Nie ma możliwości, żeby... Hmm. Nieźle.
Alright, he's up here somewhere. We cannot let him get through this gate. Oh, nice hat. Hey, you wanna trade hats? Yours looks so nice. Frosty's escaping!
Hmm. Hmm. Czy to jest nawiązanie do tego, co myślę, że nawiąza- że jest to... Nieważne. Chyba... Nie. Raczej nie.
Hey, you wanna trade up?
Jej. M. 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 Nieźle! Ale no właśnie chciałem powiedzieć, że tu coś nie wyjdzie do stówy. No.
I have to say, Henry, I'm impressed. Really, I am. You're the first person to escape the wall, but this is the end for you. You've got two options here, Henry. You stay in there, or you return with us back to the complex.
To nie ma sensu, to nie ma sensu, to nie ma sensu. To nie ma sensu.
What's it going to be, Henry? Hmm, well, that's just too bad. All right, everyone back to work. I will not forget about this. This is coming out of your paycheck, all of you.
No proszę. Czy ktoś tu widział księżyc? Tak.
Almost! No. Almost! No.
Dobra. No to myślę, że to będzie tyle. Nie będę tu zbierać faili, bo aktualnie mam tyle samo, co w Infiltrating the Airship. Ale tak, nareszcie, Completing the Mission. Jako że bardzo chciałem pograć w Completing the Mission, to na stówę będzie jutro odcinek. No, to myślę, że to będzie koniec. Żegnam.